Dzień dobry Państwu, nazywam się Agnieszka Bulustrando i zapraszam na kolejny wywiad w BiznesINFO.TV. Dziś naszym gościem jest pan Przemysław Piętak, dyrektor do spraw doradztwa w łańcuchu dostaw w firmie CBRE. Dzień dobry, panie Przemysławie.
Dzień dobry. Dzień dobry Państwu.
Panie Przemysławie, porozmawiamy o łańcuchu dostaw, o ich automatyzacji, optymalizacji oraz o przyszłości branży logistycznej i magazynowej. Ma pan ponad 20-letnie doświadczenie w planowaniu łańcuchów dostaw. Czy pamięta pan swój pierwszy zaplanowany łańcuch i jak zmieniło się planowanie przez ten czas?
A planowanie łańcucha dostaw to zawsze gra zespołowa, która angażuje wiele podmiotów, więc w tym sensie trudno mówić o planowaniu łańcucha dostaw, który dotyczyłby tylko jednej osoby. Natomiast pierwszy łańcuch dostaw, którego planowaniu i optymalizacji miałem okazję uczestniczyć, dotyczył mojego pierwszego pracodawcy prawie 20 lat temu, jednej z największych globalnych firm z branży piwowarskiej, która jest również liderem polskiego rynku. W tej firmie miałem okazję uczestniczyć w szeregu projektów obejmujących w zasadzie cały łańcuch dostaw i logistykę, jeśli chodzi o magazynowanie, transport, zarządzanie zapasami, zakupy, dystrybucję. I w tym czasie jednym z największych projektów, w którym miałem okazję uczestniczyć, była optymalizacja krajowej sieci dystrybucyjnej owej firmy. W ramach tego projektu zarekomendowaliśmy oczywiście razem z zespołem dość radykalne zmniejszenie liczby magazynów lokalnych w całej Polsce, a to z kolei wygenerowało bardzo duże oszczędności w łańcuchu dostaw.
Czyli pierwszy udany łańcuch był za panem.
Łańcuchy dostaw są cały czas planowane i są cały czas optymalizowane. To jest ciągły proces, natomiast rzeczywiście to był pierwszy, w którym rzeczywiście miałem okazję tak mocno się z nim zetknąć.
Obecne łańcuchy dostaw charakteryzują się taką bardzo dużą złożonością. Czym to jest spowodowane?
Myślę, że wymieniłbym tutaj trzy czynniki. Globalizacja, coraz bardziej rosnące oczekiwania klientów oraz też otoczenie rynkowe. Jeśli chodzi o globalizację, no to w ciągu ostatnich dekad łańcuchy dostaw stały się coraz bardziej systemem takich połączonych naczyń. Już nie planujemy łańcuchów dostaw tylko na poziomie jednego kraju czy regionu, ale coraz częściej rzeczywiście to są takie złożone systemy obejmujące wiele krajów, wiele podmiotów, wiele regionów. I to jest, mówimy tutaj do globalnej sieci fabryk, magazynów, portów, lotnisk, terminali. W związku z czym rzeczywiście planowanie, koordynacja w tak złożonych sieciach jest coraz bardziej skomplikowana. Jeśli chodzi o oczekiwania klientów, no to czasy, w których 100 lat temu Henry Ford mógł mówić, że można kupić samochód w dowolnym kolorze pod warunkiem, że to będzie czarne, one już minęły. Klienci chcą mieć coraz bardziej spersonalizowane produkty, coraz bardziej skustomizowane, coraz bardziej dostosowane do ich indywidualnych potrzeb, a jednocześnie chcieli mieć je w zasadzie od razu po zamówieniu. Natomiast jeśli chodzi o otoczenie, no to też widzimy choćby w tej naszej covidowej czy pocovidowej rzeczywistości, jak bardzo to wszystko wpłynęło na złożoność łańcucha dostaw i o czym choćby świadczą te zakłócenia w łańcuchach, które cały czas widzimy w ostatnich miesiącach i które no myślę, że będą się utrzymywać jeszcze dość, dość długo.
A który z etapów łańcucha dostaw jest według pana najbardziej wymagający, tak z punktu widzenia osoby, która musi go zaplanować?
Mhm. Jeszcze raz, tak jak wspomniałem, planowanie łańcucha dostaw to jest zawsze gra zespołowa. Natomiast z mojej perspektywy, z mojego doświadczenia myślę, że jednym z największych wyzwań, jeśli chodzi o planowanie łańcuchu dostaw, jest możliwe precyzyjne, wiarygodne i trafione prognozowanie popytu po stronie klientów. Myślę, że czasy, kiedy produkcja produkuje, a sprzedaż ma sprzedać to, co produkcja wyprodukowała, one też już powoli odchodzą do lamusa. Coraz częściej w łańcuchach dostaw mamy do czynienia z sytuacją, w której jakby punktem wyjścia jest klient, jest popyt, jest dostosowanie operacji i całego łańcucha dostaw do tych zmian popytu, więc z jednej strony wyzwaniem i potrzebą jest zaprognozowanie, bo popytu klienta nie da się zaplanować, można go tylko zaprognozować, ale można to prognozowanie zrobić lepiej albo gorzej. Więc z jednej strony zaprognozowanie i jakby wstrzelenie się w te przyszłe potrzeby i oczekiwania klientów, ale z drugiej strony też taka elastyczność w reagowaniu na zmiany, jakby w sytuacji, jeżeli na przykład z tą prognozą się, że tak powiem, nie wstrzelimy, no to takie dostosowanie i tak płynne dostosowanie operacji logistycznych czy szerzej całego łańcucha, żeby na te zmiany czy po stronie wymagań klientów, czy po stronie bardziej szerzej otoczenia rynkowego można było płynnie reagować.
No właśnie mówi pan o popycie. Wzrósł on na pewno w zeszłym roku w związku z pandemią, z tym, że wzrósł też e-commerce tak naprawdę.
Mhm. Mhm.
I jakie to miało wpływ na zmiany w łańcuchu dostaw?
Mhm. Przede wszystkim ten wzrost e-commerce'u, który rzeczywiście on bardzo w zeszłym roku przyspieszył, natomiast ten trend, że coraz częściej i coraz więcej kupujemy online, on oczywiście utrzymuje się już długo, natomiast zeszły rok to było rzeczywiście bardzo duże przyspieszenie. I myślę, że ten obszar logistyki czy łańcucha dostaw, na który ten Na który e-commerce wpływa w bardzo dużym stopniu, no to są operacje magazynowe, dlatego że jeżeli mamy do czynienia z zamówieniami internetowymi, no to siłą rzeczy musimy w magazynie być w stanie kompletować to zamówienie na poziomie pojedynczej sztuki. To już nie jest magazyn pełnych palet, to już nie jest magazyn pełnych kartonów, ale tutaj rzeczywiście każde zamówienie musi być skompletowane na poziomie pojedynczego, na poziomie pojedynczej jednostki, a to z kolei powoduje, że te operacje magazynowe stają się coraz bardziej pracochłonne, wymagają coraz więcej liczby osób, a krótkie czasy dostawy, których oczekują klienci, również wpływają na jakby cykl pracy czy harmonogram pracy w magazynie. I to z kolei, zwłaszcza ta pracochłonność związana z e-commerce'em, coraz bardziej wymusza automatyzację procesów magazynowych. To z kolei powoduje coraz większe inwestycje, a również e-commerce wpływa na to, że coraz więcej tych tak zwanych centrów fulfillmentowych, magazynów no, powinno znajdować się albo na obrzeżach miast, albo w ich centrach, po to, żeby móc umożliwić rzeczywiście jak najszybszą realizację zamówień klientów.
No, zaczął pan już właśnie o magazynach. Tak jak wiemy, to jest jeden z głównych filarów leżących u podstaw efektywności łańcucha dostaw i związana z nim oczywiście też logistyka. Jak zapewnić jej optymalne działanie, aby zwiększyć łańcuch dostaw i on jest też zwany inaczej łańcuchem wartości, więc jak powiększyć tą wartość tego łańcucha dostaw?
Jasne. Jakby przede wszystkim jakby logistyka jest nie tyle związana z magazynem, co magazyn jest jakby integralną oprócz transportu częścią logistyki. I teraz jakby pytanie, jak zapewnić to optymalne działanie logistyki i ona zależy jakby każdorazowo oczywiście od specyfiki danej firmy, ale też jakby od stopnia dojrzałości danej firmy, jeśli chodzi o to, jak te procesy są logistyczne zorganizowane. Natomiast tak krótko odpowiadając, myślę, że warto zwrócić uwagę na to, że te decyzje związane z tym, czy dana logistyka działa w sposób optymalny, to są bardzo często decyzje na poziomie nie tylko codziennego planowania, codziennej optymalizacji, ale też wręcz na poziomie strategicznym. Czyli dla przykładu, my oczywiście możemy i powinniśmy optymalizować procesy wewnątrz naszego magazynu, ale to, co jest, myślę, jeszcze bardziej istotne z punktu widzenia całkowitych kosztów logistyki, to to, gdzie ten magazyn się znajduje. Czy jest w optymalnym miejscu z punktu widzenia kosztów transportu, więc te decyzje strategiczne typu ile potrzebujemy magazynów, gdzie powinny być zlokalizowane, one powinny poprzedzać jakby same usprawnienia wewnątrz na przykład danych operacji.
No właśnie zarządzanie łańcuchem dostaw zakłada osiągnięcie takiej maksymalnej konkurencyjności na rynku i optymalizacji zysków. Jak pan w swojej pracy stara się osiągnąć te cele?
Jasne. W mojej obecnej roli w firmie CBRE, gdzie odpowiadam za linię biznesową doradztwa w łańcuchu dostaw, jakby naszym zadaniem, moim zadaniem jest przede wszystkim optymalizacja zysków naszych klientów.
i optymalizacja wartości wygenerowanej przez logistykę i łańcuch dostaw. To, co na pewno zawsze bym radził firmom, które chcą właśnie poprawić efektywność, zwiększyć wydajność, zredukować koszty, to zrobienie takiego solidnego audytu stanu obecnego. Rzeczywiście przyjrzenie się obecnym operacjom, procesom, dokumentacji, przepływom, poszukanie tych tak zwanych wąskich gardeł, tych elementów, w których być może są obszary, które wymagają pewnej poprawy, ale też cały czas jakby spojrzenie biznesowo do przodu, zastanowienie się i w którą stronę chcielibyśmy, aby nasz biznes rozwijał się w kolejnych latach i w jaki sposób logistyka powinna dostosować się do tych planów rozwoju biznesu po to, żeby nie była w żadnym stopniu barierą, ale wręcz umożliwiała i ułatwiała te planowane przyszłe wzrosty.
No, mówi pan tu właśnie o rozwoju. Łańcuchy dostaw ewoluują w sumie cały czas. Teraz w stronę takich systemów logistycznych określanych jako łańcuchy dostaw 4.0. Proszę nam powiedzieć, jakie są elementy definiujące koncepcję łańcucha dostaw 4.0.
To pojęcie łańcuchów dostaw 4.0 czy logistyki 4.0 to jest taka troszeczkę, to jest troszeczkę kalka językowa w tym sensie, że ona się wzięła od koncepcji przemysłu 4.0.
4.0.
Kilka lat temu, najpierw w Niemczech, potem w innych krajach rzeczywiście ta koncepcja zaczęła być coraz bardziej promowana i coraz właśnie częściej mówimy o przemyśle 4.0, ale oczywiście przemysł 4.0 nie może funkcjonować bez łańcuchów dostaw 4.0. Myślę, że to, co jest charakterystyczne dla tego 4.0, to jest z jednej strony coraz bardziej powszechna cyfryzacja, digitalizacja, mówi się o tak zwanych cyfrowych bliźniakach, digital twin, czyli tym odwzorowaniu w cyfrowej rzeczywistości fizycznych operacji, fizycznych urządzeń, na przykład linii produkcyjnej, ale też na przykład systemów transportu wewnętrznego czy systemów składowania, po to, żeby umożliwić taką bardzo płynną komunikację, wymianę informacji i dzięki temu optymalizację. Ale również wspomniana już automatyzacja to też jest coś, co bardzo jest charakterystyczne dla tych łańcuchów dostaw z czwórką w nazwie, ale nie tylko automatyzacja rozumiana jako jakby fizyczne urządzenia, fizyczne maszyny, które coś wykonują zamiast człowieka, ale również automatyzacja na poziomie systemowym, te rozwiązania typu Robotic Process Automation, gdzie jakby wewnątrz komputera pewne zadania, pewne procesy można zautomatyzować, to też jest absolutnie element tego, co moglibyśmy nazwać łańcuchem dostaw 4.0.
Mówił pan tutaj o korzyściach, o tym, jak to można zdefiniować, a jakie są największe wyzwania stojące przed logistyką 4.0?
W moim przekonaniu jednym z największych wyzwań jest to, że na całym świecie Logistyka pomiędzy różnymi przedsiębiorstwami jest stosunkowo mało wystandaryzowana. O ile na przykład w transporcie morskim już kilkadziesiąt lat temu udało się ujednolicić rozmiary kontenerów i wszyscy używamy tych samych 20 i 40, no to w przypadku logistyki mamy prawdziwe zatrzęsienie różnych rodzajów etykiet, dokumentów, komunikatów, systemów wymiany danych. I jeżeli logistyka 4.0 miała być rzeczywiście systemem coraz bardziej ujednoliconych, wystandaryzowanych powiązań nie tylko wewnątrz danej firmy, ale również pomiędzy przedsiębiorstwami, a jednak łańcuch dostaw to nie jest tylko właśnie wewnętrzna logistyka w ramach naszej firmy, ale przede wszystkim to, co się dzieje na styku z innymi, no to myślę, że tutaj właśnie ten brak czy ograniczona standaryzacja jest pewnym wyzwaniem, jest pewnym ograniczeniem.
Mówimy o wyzwaniach, to teraz trochę o korzyściach. Jakie są największe korzyści, jakie odnoszą firmy dzięki zastosowaniu łańcuchów dostaw?
Aha. Mhm. Myślę, że jakby nie ma takiej firmy produkcyjnej i handlowej, czy która nie miałaby w ogóle łańcucha dostaw, bo jakby każda firma coś produkuje, coś sprzedaje, ma jakiś dostawców, ma jakieś kanały dystrybucji, ma swoich klientów. Natomiast myślę, że możemy mówić o korzyściach z optymalizacji, z ciągłego udoskonalania łańcuchów dostaw. I myślę, że tą najbardziej wymierną korzyścią jest oczywiście redukcja kosztów, poprawa rentowności, poprawa efektywności, dotarcie do i na przykład umożliwienie realizacji procesów w coraz bardziej wydajny i efektywny sposób, ale efektywna logistyka, efektywny łańcuch dostaw mogą być absolutnie również źródłem przewagi konkurencyjnej. Mogą spowodować, że jako organizacja no na przykład sprzedamy więcej, będziemy w stanie wygenerować większe przychody, choćby dlatego, że jesteśmy w stanie zapewnić dostępność produktów czy materiałów. No teraz przykład z ostatnich miesięcy. Mówi się o tym, jest ten globalny kryzys z dostępnością półprzewodników i mówi się o tym, że tylko w tym roku od 5 do 7 milionów samochodów na całym świecie nie będzie mogło zostać wyprodukowanych, dlatego że nie ma do nich półprzewodników. No to są jednak ogromne ilości, które pokazują, jak bardzo łańcuch dostaw jest istotny, jak bardzo się przekłada na wyniki firm.
No, mówiliśmy tutaj o korzyściach, tak naprawdę możemy pomówić też o korzyściach dla ekologii, które są z łańcucha dostaw wynikające.
Mhm. Mhm.
Czym różni się zielony łańcuch dostaw od takiego tradycyjnego łańcucha i czy nastręcza on dużo więcej trudności, przede wszystkim czy jest bardziej kosztowny i czy jest szeroko stosowany już w Polsce?
Mhm. Mhm. Myślę, że ta świadomość ekologiczna polskich przedsiębiorstw, jeśli chodzi o łańcuch dostaw, na pewno rośnie. Natomiast też myślę, że jeśli chodzi o polskie firmy w porównaniu do na przykład dużych międzynarodowych koncernów, to myślę, że tutaj jeszcze mamy trochę do zrobienia, choćby dlatego, że jakby duże międzynarodowe koncerny coraz częściej do tych ekologicznych inicjatyw podchodzą na poziomie korporacyjnym, globalnym czy regionalnym. Jeśli chodzi o to, w jaki sposób można ten łańcuch dostaw uczynić coraz bardziej zielonym, to tutaj też wymieniłbym trzy aspekty. Jeśli chodzi o transport, no to tutaj przykładem takich bardziej ekologicznych rozwiązań jest tam, gdzie oczywiście to możliwe i uzasadnione, zamiana transportu drogowego na transport kolejowy, zwłaszcza przy dalszych odległościach, zwłaszcza w transporcie międzynarodowym. To jest po prostu z jednej strony coraz bardziej opłacalne, ale również coraz bardziej ekologiczne. W obszarze magazynowym również tutaj jest bardzo duży potencjał, jeśli chodzi o tak zwane zielone magazyny, no choćby dzięki zastosowaniu ekologicznych źródeł energii. I wreszcie ten trzeci aspekt, o którym coraz częściej się mówi, no też w tej rzeczywistości covidowej czy pokowidowej, czyli tak zwane skracanie łańcuchów dostaw. Tutaj ten aspekt ekologiczny też jest istotny, dlatego że my jesteśmy przez ostatnie dekady przyzwyczajeni do modelu, w którym mamy tak naprawdę jedną fabrykę świata, czyli Chiny, czy szerzej pojęta Azja. Te zakłócenia w łańcuchach dostaw, widzimy, że ten model ma swoje ograniczenia. Ja jakby osobiście nie sądzę, czy nie wierzę w zamykanie fabryki w Chinach i przenoszenie jej do Polski, ale bardzo wierzę w tak zwaną regionalizację łańcucha dostaw, czyli mówiąc w uproszczeniu taki model, w którym Chiny zaopatrują Azję, w którym na przykład Meksyk zaopatruje Stany Zjednoczone, a Polska czy inny kraj naszego regionu staje się takim regionalnym centrum produkcji i logistyki dla Europy Zachodniej. I ten model z jednej strony myślę, że rachunek ekonomiczny coraz częściej będzie wykazywał, że to jest po prostu bardziej opłacalne, ale również w aspekcie ekologicznym to, że dzięki temu te tony spalanych paliw, choćby w transporcie lotniczym, ale również w innych środkach transportu, dzięki temu, że te łańcuchy dostaw staną się krótsze, one przez to staną się również coraz bardziej ekologiczne.
Ostatnie już pytanie w takim razie. Rynek magazynowy i logistyczny, a w związku z tym też łańcuchy dostaw rozkwitły ostatnio. Troszeczkę z powodu pandemii, też z powodu wzrostu branży e-commerce.
Aha.
W magazynach zapewne teraz zgromadzone są ogromne ilości towarów w związku z potrzebami jakby konsumentów. Co będzie, jeżeli te potrzeby tych wszystkich klientów zmaleją już, jeżeli branża e-commerce trochę zmaleje? Jak będzie wyglądał rynek magazynowy i logistyczny za 5 lat. Co wtedy stanie się z tym właśnie nadmiarem tych produktów, no i też samych wybudowanych magazynów w związku z tym? A może właśnie ta optymalizacja łańcuchów dostaw i dobra strategia pozwolą sobie poradzić z tym problemem?
Osobiście nie sądzę, żebyśmy w ciągu najbliższych co najmniej kilku lat mieli do czynienia z nadmiarem magazynów czy nadmiarem produktów w nich zgromadzonych. To zapotrzebowanie na powierzchnię magazynową cały czas rośnie. Sektor magazynowy w Polsce bardzo szybko się rozwija i nie rozwija się tylko dlatego, że jest pandemia, ale dlatego, że jako społeczeństwo coraz bardziej, coraz więcej kupujemy, coraz więcej konsumujemy i ten trend będzie się utrzymywał. Mogą zmieniać się proporcje pomiędzy sprzedażą internetową a sprzedażą w tradycyjnych sklepach, ale jako społeczeństwo cały czas jeszcze można powiedzieć gonimy Europę Zachodnią, jeśli chodzi o poziom konsumpcji. Cały czas całkowity rynek, całkowity sektor handlu będzie się rozwijał, a to będzie generować również cały czas potrzeby, jeśli chodzi o magazyny, a na to, mam nadzieję, nałoży się ten trend, o którym mówiliśmy w poprzednim pytaniu, czyli że w Polsce coraz więcej będzie tworzonych czy fabryk, czy magazynów obsługujących nie tylko Polskę, ale też inne kraje, w związku z czym to też wygeneruje zapotrzebowanie na powierzchnię. Ja jestem osobiście przekonany, że Polska jako kraj ma wszystko, czego potrzeba, żeby stać się takim logistycznym hubem Europy. Jesteśmy geograficznie w znakomitym położeniu.
Centrum.
Tak, jesteśmy w absolutnie centrum, skrzyżowanie tych korytarzy północ-południe, wschód-zachód, coraz lepsza infrastruktura, wykwalifikowane kadry.
<laughs> Centrum świata.
Więc myślę, że złota era logistyki i magazynów dopiero przed nami.
Życzę zatem powodzenia, żeby tak właśnie było. Powodzenia we wszystkich działaniach firmy i też realizacji postawionych sobie celów na nowym stanowisku.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Moim i Państwa gościem był pan Przemysław Piętak, dyrektor do spraw doradztwa w łańcuchu dostaw w firmie CBRE. Panie Przemysławie, dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo. Dziękuję Państwu.
Państwu dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszam do oglądania naszych kolejnych wywiadów. Do widzenia Państwu.